Nazywam się Władca Ciem, a tobie daję na imię BAŃKOR. Pomogę ci z tymi wstrętnymi dorosłymi. W zamian za to musisz jedynie dostarczyć mi coś od Biedronki i Czarnego Kota.
Tak jest, Władco Ciem. Świat bez dorosłych to po prostu świat idealny! Absolutna wolność! Koniec z nimi! Ha!
Doskonale.
Ciekawe, czy Adrien rozpakował już prezent.
Co mówisz, kochanie?
Że chciałabym, żeby już było po lekcjach. O, mamo! Mamo! Tato! Tato! Tato!
Niedobrze! Władca Ciem znów wypuściła kumę!
Muszę szybko dorwać jego nowego sługę. Kiki, kropkuj!
A teraz czas na imprezkę! Hej, hej! Dziś jest wasz szczęśliwy dzień! Dorośli wyjechali na wakacje, więc koniec ze sprzątaniem, truciem, odrabianiem lekcji. Tylko luz, luz, luz i luz! To prezent dla was od Bańkora!
Nie płaczcie, wasi rodzice wrócą. Obiecuję. Proszę, zaopiekuj się nimi.
Ta, najlepsza impreza urodzinowa w życiu. Jest. Natalia? Tato?
Hej, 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 nasz jubilacie! Wiesz co? Tatuś zniknął, a jak kota nie ma w domu, to myszy harcują.
Nino?
BAŃKOR skrzyknął tu wszystkich ziomali, bo najwyższa pora, by zacząć świętować! Ogłaszam start imprezy!
Tak!
A, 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 A.
Dalej bawimy się! Rozkręcamy imprezę! Macie tańczyć, bo inaczej dołączycie do dorosłych w kolejnych bańkach. <laughs>
Już wkrótce Biedronkę i Czarnego Kota spotka okrutny los. <laughs>
Co z tobą, stary? Wyluzuj! Zawsze marzyłeś o takiej imprezie.
Nino jest we władaniu Akumy. Muszę go uwolnić.
Taka okazja może się nie powtórzyć. Dawaj, skorzystajmy z nieobecności twojego ojca. Potem uwolnimy Nino, złapiemy tę Akumę i sprawa załatwiona.
Dobra, masz rację. To będzie pierwszy dzień mojego życia, w którym będę robił to, co chcę.